Siema ludzie! To jest kolejny odcinek z Minecraft. Zwykłego Minecrafta Basicu. Uh! Spadłem, sorry, że tak krzyknąłem. Nada Tomek! Sorry, że tak powiedziałem, kuzyn już musiał iść, bo to już jest dzisiaj drugi odcinek, który nagrywam. Wejdę mu, wyjdę z God Game Empire. No obrazicie się. Wi, wi, widzowie, ludziska. Okej. Puszczę jakiś podkład muzyczny. W moim przypadku to Enrique Iglesias. Bailando. Kurde, wyłącza się.
Kupię to.
Dobra, już jest okej. Podkład muzyczny mamy, ludzie. Kurde, nie, to za długo trwa. Jedną godzinę sobie puścimy, oczywiście tyle nie będę nagrywał. Dobra, dwa whole wersji.
To jest ta wiewiórka?
To ci... Ola, to skład. A ty idź, bo przeszkadzasz w nagrywaniu.
No to
Dobra, odpowiemy mu. O Boże, mam caps locka. Dobra, mamy Minecraft. Nie napisaliście, jakie serwery mam nagrywać, a więc... Sorry, bo nie wiem w końcu. Dobra, idziemy na... To jest Night Royal Craft. Nie, to jest Mine Server. Mój brat mi ostatnio spację popsuł, nie? Ciszej tam! Sorry, ale...
Dobra, na Royal, na Royal. A to jest inny serwer inaczej, jo? Nie patrzcie na moje hasło. Ok, już się zalogowałem. Chyba pamiętacie, jak grałem na tym serwerze, teraz są mniejsze lagi. Dobra. Gramy w G T A. Ja już nie pamiętam, ja tu chyba... No ja tu grałem, tylko że nie mam dosyć broni. Gdzie ty? A, tu jest bank? A nie, ja tu grałem. Kurde. Nie mam rzeczy żadnych. Kurde, gdzie są mapy? A, warpy to są mapy. Sorry, że taki nieogar ze mnie. No jasnie. Tu chyba powinno coś być. Ender Chest jeden. Ty! Lubię takie rzeczy, nie? Okej? Okay? Nie, G T A mi nie pasuje, dzięki. Gista. Zmyknę z tego serwera, żeby, żeby pokazać, jak gram na komendach. I sorry, że, że mam Huzuni i tak nie używam, nie? Kurde. No ładuj się. Sorry, że taki ekran, nie, ale staram się być muzykiem, muzyką. Dobra, mamy podkład muzyczny. To też jest okej. Nie wiem, po co mi tu był command block. Nawet jeden. Dobra, zamy zamykamy. Dobra. Dobra, na razie zatrzymujemy, żeby posłuchać tego mojego najlepszego klipu. Długi jest. Kurde. Nie, to jest takie nie fair. Sorry, że tak cicho, muszę sobie trochę podgłośnić. Kurde, to jest podgłośnione. To tutaj. Uwaga.
To jest moja najlepsza piosenka. Dobra, jak było widać, to już jest koniec. Zaraz znowu włączymy podkład muzyczny. Dobra, uwaga. O, ja nie wiedziałem, że ja tak speedować mogę. Ja chciałem sobie przybliżyć tu. No, jak widać było, to za dobrze nie wyszło. A tu jeszcze z command blokami trampolinę zrobiłem, że tu się tak nisko skacze, nie? A tu po chwili wyżej. I tak ciągle, i tak ciągle. Właśnie, też się starałem. Zakończenie jest fajne, ale i tak to nie jest zbyt dobre, nie? A więc yy, tutaj musimy trochę poszukać sobie. Dobra, nie. Idziemy w ogóle na wieloosobowy. Ja Huzuni mam wyłączone, jakby co, nie. Do hajty możemy sobie pograć, ale nie. Idziemy na mine server. O. Zalogowałem już się. Co mnie to wchodzisz? No idź! Idź stąd! Ale głosne. My tu włączamy. Muzyka, dźwięk. I uwaga, podkład muzyczny. To przyciszymy. Dobra, tak jest idealnie. Minę serwer, no. Wojny już mi nie działają ostatnio, a więc gramy w jail. Spodnie więzienne. Grałem już na jednym serwerze w jail, ale ten jest chyba lepszy. Dobra. Pięć chleba sobie sobie, jeden kilo w jedną tonie. I dobra. Tu ziomki to kopają, tu ziomki to kopają, nie? Dobra.
Nagrywam jakby co, nie?
Obiad jest.
Dobra, zaraz przyjdę. Przepraszam za to widzowie, ale już jest obiad. Zaraz i tak kończymy ten filmik, bo nie może być większy niż piętnaście minut, a już jest dziewięć. Postaram się zrobić intro, ale za bardzo chyba nie wyjdzie. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo ten podkład muzyczny to wszystko, nie? Z tym mam lekki problem. A tu można sobie... O, zabrałem mój ty. Ty skąd on to miał, miał zarysowany, zarysowany szpadel? Łopata, jeśli to oglądasz, <laughs> to... No... To nie chcę cię obrażać. <laughs> Zarysowany szpadel. Ja nie wierzę. To już wiem, jak nazwę odcinek. Zarysowany szpadel. Dobra. Dobra, już idziemy. Ała. Postaram się, żeby to nie było takie rozmazane. A więc... O Boże, znowu mi skina wywiało. Cześć. Nada. Znowu się to pojawi? Ajajaj, znowu na koniec odcinka. No to nada.